Cześć, witam Was na moim filmie i chciałem Wam wyjaśnić sytuację, dlaczego ten film nazywa się Pennywise 2. Gdyż dlatego, ponieważ Pennywise, którego otrzymałem, czyli ten, no nie jest tą zabawką, którą sobie zamówiłem. I pisząc do tego sklepu, z którego zamawiam te postaci horrorowej, pan obiecał, w ogóle to bardzo miły pan, obiecał mi, że przyśle mi nowego, czyli docelowo tego, którego faktycznie chciałem zamówić. No i to się stało. A dlaczego? Gdyż ten Pennywise no wygląda jak... No nie wygląda jak Pennywise za bardzo. Nie wygląda jak ten clown z horroru to. Ale ma ładny nadruk na pleckach. Ma ładny nadruk tu z przodu. To prawda nóżki i główka mu za luźno latają, no ale cóż. A zamówiłem docelowo tego Pennywise'a. Ma on piękny wyraz twarzy. Nie wiem, czy go widać w kamerze, czy nie, ale cudowny, bardzo podobny do tego klauna z horroru to. No, bardzo ładny nadruk ma z przodu, na pleckach, na nóżkach z tyłu, na nóżkach z boku, na nóżkach z przodu, na rękawkach z tyłu. No i ma fajne włoski pasujące do Pennywise'a. No i chciałem to tylko wam powiedzieć i dziękuję bardzo za oglądanie i życzę słonecznego, u mnie niesłonecznego dnia. Na razie, cześć.